Cześć, dobry wieczór. Jest już po siedemnastej, w związku z tym e, szybkie podsumowanie dnia, jedynie i uciekam e, do domu, bo Agnieszka musi dzisiaj jeszcze wyjść. Mm. Dzisiaj cały dzień skupiłem się na tych działaniach marketingowo-sprzedażowych. Trochę planowania mm, programów, trochę planowania oferty, e, trochę kontaktu z ludźmi, z którymi będę współpracował niedługo, załatwianie jakichś narzędzi. E, no i właśnie jest kłopot, bo konto reklamowe na Facebooku mam zablokowane z jakiegoś powodu. W połowie zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego, zostało ono zablokowane. Podobno była jakaś tam podejrzana działalność, <laughs> pomimo tego, że nic się tam nie działo. No ale w związku z tym pracujemy nad tym, żeby to odblokować. Za trzy tygodnie ono jest potrzebne, bo za trzy tygodnie mają ruszyć reklamy. Dodatkowo projektuję stronę dla tej nowej marki Akademii Zarządzania, bo stwierdziłem, że pod te wywiady, które chcę robić, fajnie było mieć już tę stronę internetową, żeby ludzie zobaczyli w ogóle, jaka jest idea, jaka stoi za tym idea, żeby się też troszkę tak uwiarygodnić za pomocą tej strony internetowej, za pomocą bloga, który tam będzie, za pomocą referencji, które będą tam pokazane. I starą stronę internetową mojej firmy porzucam, to znaczy ona sobie będzie, ale na razie nie ruszana. Na tę chwilę buduję tę stronę nowej marki, która będzie obsługiwana przez dotychczasową firmę, a ta stara marka, marka firmowa można powiedzieć, zostaje na chwilkę tak odłożona na bok. No i tutaj, jak widzisz, projektuję sobie stronę, ćwiczę layout, grafiki, w zasadzie sprawdzam, czy, czy dobrze to sobie wymyśliłem. Dobieram te grafiki, dobieram jakieś tam hasła i no powolutku składam to wszystko do kupy. Jutro wieczór mam nadzieję, że będzie to skończone, bo od środy rano też mam nadzieję, że będziemy działali już z tymi wywiadami. Będziemy, bo jeszcze kilka osób w to <laughs> zaangażowałem. Um, tyle. Uciekam do domu, jak mówiłem, w związku z tym tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Cześć.